Piłeś coś, chłopcze? Bo coś mi wyglądasz podejrzanie. Nie. Alkomat mamy zepsuty, więc nie mam jak sprawdzić, czy czegoś nie dziabnąłeś, ale zadam ci pytanie jako test. Powiedzmy, że jak odpowiesz dobrze, to cię puszczę. Okej. Pierwsze pytanie. Jedziesz drogą i widzisz dwa światła z naprzeciwka. Co to może być? No, samochód, nie? No tak, ale jaki? Audi, Mercedes czy Seat? No, widzę, że chyba oblejesz ten test, młodzieńcze. Dam ci szansę i zadam jeszcze jedno pytanie. Jedziesz drogą i widzisz jedno światło z naprzeciwka. Co to jest? No, wiadomo, że motor. No tak, ale jaki? Suzuki, Honda, Kawasaki? Panie władzo, a czy ja mogę zadać jedno pytanie? Jasne, wal śmiało, młody człowieku. Na poboczu drogi stoi blondynka w miniówce, z dekoltem aż jej cycki widać i zatrzymuje tira. Kto to jest? No wiadomo, że dziwka. No tak, ale kto? Twoja matka, żona czy córka?